Jaki znacie sposób na zapamiętanie cyfr rzymskich? Ja po prostu wiem, że L C D M to pięćdziesiąt, sto, pięćset, tysiąc, ale może znacie jakiś wierszyk albo macie jakiś sposób. I teraz tak, mamy czterysta pięćdziesiąt dziewięć, no to czterysta to jest C D, tak? To jest czterysta, bo od pięciuset odejmujemy sto, tak? Czyli mamy sto, a tutaj pięćset, czyli czterysta. pięćdziesiąt to jest L i dziewięć będzie w ten sposób, bo od dziesięciu odejmujemy jeden. Teraz tysiąc dwieście czterdzieści osiem. tysiąc to jest M, dwieście mamy C C, czterdzieści mamy X L, bo tu jest dziesięć i pięćdziesiąt, czyli od pięćdziesięciu odejmujemy dziesięć i jeszcze osiem. To kto z Was wie, co będzie tutaj? A pamiętajcie, że jeszcze więcej nauczycie się u mnie na profilu z moją apką Matmagryzie. Tutaj na profilu ją znajdziecie.